Witajcie moi drodzy, a w dzisiejszym filmie będzie aktualizacja Heteropoda tetrica, dokładnie w sumie samicy. Później wam jeszcze na chwilę pokażę samca, ale dobra, zajmijmy się aranżacją tuby, bo samica mi urosła i trzeba ją przełożyć do czegoś większego.
Gotta be a hustler, yeah, it be like that.
A więc dobra, bo zapomniałem wam jeszcze <laughs> powiedzieć, że pierw muszę przełożyć pająka, w sensie do, złapać do takiego pojemniczka, dlatego że e, po prostu e, tutaj są elementy wystroju, dlatego ja muszę po prostu je zabrać, dlatego że nie mam innych, e, by dać do tej tuby, którą będzie miała zaaranżowaną teraz. Dlatego musimy jakoś to sprawnie zrobić, bo jak wiecie już sami, to heteropoda to to jest dosyć bardzo szybki gatunek, nawet bym powiedział, że to jest, e, he, wszystkie heteropody, one się po prostu teleportują, ale te dorosłe są już trochę, wiadomo, ym, nie aż tak szybkie, jakby mogły być. Więc tutaj też y, ja ogólnie y, się nie martwię tym. Tutaj już widzicie z tego tutaj y, kadru, y, widzicie właśnie starą welinkę od samicy. Ona mi liniała właśnie jakoś o tydzień temu, coś takiego, półtorej tygodnia temu, dlatego uważam, że właśnie idealnie by ją wziąć i e, dopuścić. E, plus do tego właśnie samca, którego mam tutaj i wam później go pokażę, bo jest też prześliczny. E, wylinią właśnie na e, dorosłość. No i chcę je dopuścić, dlatego by właśnie rozmnożyć i później można by było jakieś fajne właśnie e, sobie zakupić ode mnie sztuki z tego rozmnożenia, więc będę zachęcał, ale to dopiero jak już e, się właśnie e, pająk, no uda nam się po prostu dopuścić pająka, uda mi się rozmnożyć go, to wtedy e, będzie więcej na ten temat. Dobra, to weźmy pierw, może wyjmijmy sobie, we, sobie welinkę, która już jest trochę taka właśnie, bym powiedział właśnie, no nie wiem jak to nazwać, ale no już się trochę rozwala, jest taka bardzo, bardzo y, porozgniatana i porozwalana, ale tutaj widzicie welinkę, a tu jeszcze widzicie kawałek nogi na tym mchu, tu jest noga, a welinka sama w sobie wygląda tak, no nic specjalnego. W zasadzie ona już się tak przykleiła, dlatego że on tam jest dosyć spora wilgoć, plus są skoczogonki, więc one też tą materię tam przerabiają martwą, no i tak to później jest. Dobrze, to może zacznijmy od tego, że ja sobie jeden koreczek już stąd wyjmę.
O, tu możecie zobaczyć też idealnie mnóstwo skoczogonków, które są na tym korku. Te białe wszystkie, które się ruszają, to są skoczogonki właśnie, które tutaj do tego pojemnika sobie włożyłem, by właśnie móc utrzymać jak najlepszą czystość też. Więc tutaj też do tej tuby będę je yy, właśnie dawał. Więc dobrze, to ja może sobie tylko je tak gdzieś odłożę w bezpieczne miejsce, żeby mi tutaj nie, nic się z nimi nie stało. I pozwólcie na chwilę na to, że ja sobie jeszcze e, wezmę i tutaj ten korek muszę wziąć, jakoś prze, trochę sobie wziąć, przełożyć, dlatego że jak widzicie, samica jest tutaj i ona jest na dole tego korka, dlatego się zastanawiam, jak to zrobić i muszę to zrobić dosyć sprawnie, bo wiem, że jak ją szturchnę, to ona na pewno będzie chciała wejść i będzie tu biegać po biurku i tak dalej. I jeszcze tego akurat nie martwię, bo po prostu heteropoda to jest taki gatunek, że nawet jak ucieknie, to idzie go później wieczorem znaleźć gdzieś na suficie albo na tych wyższych partiach ścian, więc dlatego, że jest nadrzewny, więc nie ma też o co się martwić. Ale <clears throat> wolałbym jednak, żeby nagrać z tego fajny film, który e, nie będzie zaganianiem tego pająka, więc no. E, dobrze. Uuu. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj samicę. Ślicznie wygląda. Jest naprawdę bardzo ładna i będą z niej śliczne, śliczne właśnie młode. Już to widzę. Ale ja sobie może to zrobię trochę w bardziej bezpieczny <laughs> sposób, czyli ją przegonię. E, tylko wiecie co? Jeszcze sobie wezmę wieczko. Sobie ją włożę ten pojemnik tak w tą stronę może, bo ona tak będzie mi chciała iść za korek i nie użyję sobie pensety, tylko wezmę sobie po prostu coś zgrabniejszego trochę, taki zwykły patyczek, by móc ją tam poszturchać, dlatego że właśnie pensetą to zawsze w tych większych, e, znaczy większych, po prostu w tych e, takich miejscach, gdzie jest ciężki dostęp, to jest pensetą ciężko jakoś operować, dlatego ja wolę sobie patykiem, patyczkiem takim ją poszturchać trochę.
U, i tutaj widzę, że chyba idealnie to będzie tak po mojej myśli dosyć. Tylko muszę sobie jeszcze wieczko tutaj od razu. O, pozwólcie mi, że ja to nie chcę teraz tego zepsuć. Jest, udało się. To już jest naprawdę połowa sukcesu za nami. Ale jak widzicie, pająk jest przepiękny i naprawdę jestem bardzo szczęśliwy, że ta sztuka się tak trzyma i że będzie szło ją z nią tutaj właśnie e, wziąć i ponagrywać jeszcze więcej, no i że będzie fajnie szło nagrać też kopulację pewnie, kokon i tak dalej, bo tego też nie widziałem nigdzie na polskim YouTubie, żeby tak dokładnie było, chociaż w ogóle na polskim YouTubie tego nie widziałem, żeby była jakaś z kopulacji czy z czegoś. Jest to dosyć rzadkością, więc może będę jako pierwszy. A więc tak, <clears throat> co będziemy brać tutaj z tego starego e, terrarium? E, właśnie ja ten korek mi najbardziej na nim zależało, dlatego pierw sobie weźmiemy i zaaranżujemy tą tubę nową, tym, że ja tutaj nasypię torfu trochę. To jest taka zwykła tuba, ona jakoś specjalna, specjalna nie jest, ona jest większa dosyć, ale nie, nie jest jakaś taka nie wiadomo e, jak e, większa, ani jakaś lepsza, tylko po prostu jest praktyczniejsza, że jak będą później młode, to uwierzcie mi, że widziałem tylko właśnie gdzieś tam na YouTubie, jak wyglądają w ogóle rozmnożenia heteropody pod względem tego, jak wygląda chociażby pojemnik czy terrarium z samicą, gdzie on, te młode się wszystkie rozchodzą, no to jest to właśnie lada, no po prostu jest to wyczyn, żeby je później wszystkie wyłapać i żeby one nie pouciekały i tak dalej. Dlatego właśnie z tego gatunku nie wiem jak jest, bo jak mówię, nie widziałem za bardzo żadnych, w ogóle nie widziałem na polskim YouTubie za wiele filmów na temat tego gatunku. Nawet chyba nie widziałem w ogóle takiego opisowego, jak ja na przykład nagrałem, to nie widziałem nigdy. Więc no jestem jako pierwszy, mi się wydaje. Przynajmniej możecie mnie poprawić w komentarzach, jak mi się wydaje inaczej. Ale raczej, tak jak mówię, to jest chyba. Więc dobrze, co jeszcze nam będzie potrzebne? Tutaj w tej tubie, tutaj sobie nasypię też tych skoczogonków. Tylko, o widzicie, tutaj już one wszystkie fajnie się rozchodzą. I trochę tego korka właśnie tak, on tak będzie za e, niski mi się wydaje dosyć, dlatego że e, mógłby być właśnie większy.
Ale też no tyle gdzieś będzie po prostu przerwy, to nie jest wiele. A jeszcze mam taki kawałek właśnie, który tylko mi się udało znaleźć, więc mogę tutaj docisnąć, żeby naprawdę samica miała już full wypas. Jedynie co, to zastanawiam się, czy później na przykład nie będzie problemu, że jak faktycznie te młode y, się tutaj zagoszczą, to czy nie będzie po prostu problemu z tym, żeby właśnie samicę wziąć i e, jakoś odłowić, albo żeby odłowić młode od niej, więc no, ale raczej jakoś już na to rozwiązanie znajdę. Jeszcze pozwólcie, że ja zroszę, tera-, zraszę terrarium wodą, bo jest trochę dosyć torf już wyschnięty, bo ja wcześniej rozrobiłem i po prostu <clears throat> dlatego właśnie jest suchy, ale tutaj sobie zrosimy trochę. Oj, czekajcie, bo muszę nastawić. O, teraz idealnie będzie. No, nie za dużo, żeby nie było też jakiejś nie wiadomo jakiej wilgoci ani pleśni, żeby tam co najważniejsze się nie robiło. Jeszcze pozwólcie, że ja tam dorzucę tych skoczogonków trochę, co trochę, co nieco więcej, bo tutaj mam taką właśnie e, rozrodówę skoczogonków i e, sobie pozwolę jeszcze więcej dać, dlatego że też to będzie fajne, ponieważ e, jakby młode faktycznie e, powstały z tego kokonu, to później e, jest je trudno rozkarmić, co nie? Bo one są bardzo małe, naprawdę są mikroskopijne. I jak takich skoczogonków to będzie trochę, to później e, one sobie będą mogły faktycznie e, je skonsumować po prostu. No sobie mogą je zjeść, co nie? I będą już jakby jakieś tam karmienie miały zapewnione, bo jest faktycznie ciężko, żeby takie młode rozkarmić, bo one są bardzo mik- mikroskopijne, no. One tam chyba o pół milimetra mają, jak są takie właśnie L jedyneczki, a bym nawet bym powiedział, że trochę mniej, więc no też jest ciężko nakarmić takiego pająka później. E, dobra, to tutaj jak widzicie, e, tak to wygląda. Nic jakiegoś specjalnego, trochę korka, trochę torfu, trochę skoczogonków. Właśnie korek mi się teraz trochę rozjechał, chyba muszę go jeszcze wbić tak głębiej. No i, <clears throat> no i tak to wygląda, ale wydaje mi się, że będzie dosyć praktyczne, jeśli chodzi o właśnie ten rozród i o, o tą samicę, więc ja sobie już tutaj wieczko przykryję na tym, żeby wam jeszcze tak pokazać.
I możemy przechodzić do tego, żeby wziąć i e, żebym wam po prostu pokazał e, bliżej to cudo. I jeszcze drugie cudo, którym jest samiec, bo też wygląda, w ogóle wygląda dosyć, całkowicie inaczej od tej samicy, ale wygląda ślicznie też, więc naprawdę będzie wam się podobać. A więc tak, widzicie właśnie teraz samicę, e, dorosłą samicę Heteropoda tetrica. E, tetrica właśnie, no jak możecie zauważyć, to ona ma takie brązowawe kolory i e, no jakoś specjalnie ten pająk nie wygląda, ale mi się podoba osobiście. No jest dosyć fajnych rozmiarów i o, jeszcze was przepraszam, bo chwila. A, bo miałem ochotę kichnąć, ale dobra. Nieważne. E, no, jak widzicie, to właśnie jest taki, bym powiedział, że te nogi nawet, to ona ma takie bardziej ceglane, a sam karapaks i odwłok jest takiego bardziej ciemniejszego brązu właśnie. Bo te nogi są takie w połączeniu brązu z takim rudawym nawet bym powiedział. Bardziej nawet rudawy, więc no dosyć ciekawy pająk, naprawdę polecam, jeśli chodzi e, o jakąś taką obserwację i w ogóle, bo są ciekawe. Ja już po swoim właśnie tutaj doświadczeniu od tego momentu, kiedy je mam, to zauważyłem, że one sobie po prostu lubią tak wieczorem, jak już jest ciemno w pokoju, to lubią sobie wyjść właśnie na wieczko, czy zacząć chodzić. I zawsze jak jest ciemno, to one są i się pokazują, a jak jest jasno, to po prostu najczęściej są schowane właśnie w jakiejś kryjówce i nic nie robią, dlatego no. Ale tak ogólnie to ten pająk jest naprawdę dosyć aktywnym, tylko że nocnym łowcą. Dlatego polecam i naprawdę wygląda spektakularnie, dlatego że no to jest taki pająk, który, którego raczej każdy kojarzy bardziej z jakichś właśnie horrorów, koszmarów i bardziej to ma taką wizję kogoś, kto się boi najbardziej pająków, to jego właśnie takim spojrzeniem albo jakimś po prostu wyobrażeniem, o bardziej bym powiedział to słowo, wyobrażeniem, to jest właśnie taki gdzieś pająk, coś tego, taki podobny. Raczej ludzie, którzy boją się pająków, to właśnie najczęściej to wyobrażają sobie te z tymi długimi nogami, takie właśnie chude i takie są bardziej creepy takie właśnie. Ale dobra, dlatego jak widzicie tutaj samicę, to mogę jeszcze postarać się trochę e, pokazać ją z przodu, o ile nie ucieknie, bo jest otwarta, otwarte wieczko, ale raczej nawet grzecznie dzisiaj siedzi, dlatego powiem wam, że jestem zaskoczony, bo ona jest taka dosyć spokojna, <laughs> więc fajnie. Poza tym dorosłe faktycznie też nie są takie już szybkie. Raczej bym powiedział, że yy, Najmłodsze te sztuki są bardzo szybkie, to mogę powiedzieć. A te to zależy, o, może też od po prostu tego, czy pająk jest zestresowany i w ogóle, ale ja sobie już wieczko tutaj na nią przyłożę i teraz mogę wam pokazać jeszcze samca, ale samca wam pokażę po prostu w terrarium, w sensie w tym pojemniku, w którym on jest. Dlatego poczekajcie chwilę i już wam pokazuję samca. A teraz właśnie widzicie dorosłego samca, y, akurat z boku, tak trochę przez pojemnik, dlatego że widzicie jego przód, a nie tylko karapaks i odwłok z góry. Ale no, jak widzicie, jest to śliczny pająk, nawet widzicie teraz te bulbusy, które są z przodu e, i helicerki, które tak lśnią, bo właśnie heteropoda, e, ten gatunek ma takie śliczne helicery, które są właśnie takie połyskująco czarne, bym powiedział. Już to zdążyłem zauważyć. Ale jak widzicie, sam pająk e, różni się tym od samicy, że on jest taki właśnie w ogóle bardziej ubarwiony, jest moim zdaniem trochę ładniejszy, bym powiedział, niż właśnie samica. I to jest w ogóle ciekawe, mogę się postarać, tylko nie wiem, czy mnie ucieknie, jak go tak ruszę, żeby wam go z góry pokazać. O, pod kątem, tu przytrzymam tubę. I jak widzicie, to karapaks yy, składa się z tego, że jest taki piaskowy i są tylko dwie takie plamy, yy, dwie takie plamy właśnie czarne na tym karapaksie, no i jedna taka pomiędzy tym, jest taka plamka, na odwłoku też są takie szramy niby tego yy, jeszcze brązowego, ale jest ten bardziej piaskowy kolor. I nogi tak samo się składają z tego, że mają yy, właśnie yy, ten kolor taki, bym powiedział, yy, segmentowy, że właśnie jest pierw ta, ten taki brąz, gdzieś tam lekko tego rudowa, rudo, no rudowe, no <laughs> rudego, mi się pomyliło, przepraszam was, rudego trochę się gdzieś znajduje, później to się zakończa właśnie czarnymi takimi segmentami i nagle później jest znowu e, piaskowy kolor. Dlatego ja wam powiem, że ten pająk naprawdę jest śliczny, niestety już nam się trochę zaczyna chować, ale no to było takie, tak, chciałem wam tylko tak na szybko pokazać, jak on wygląda po welince. No i uważam, że jest dosyć ładniejszy niż samica. Jest na pewno większy. Jakbyście zobaczyli skalę, przy kopulacji na pewno będę chciał to pokazać, to skala tego pająka w rozstawieniu odnóży jest na pewno o wiele większa niż od samicy. Dlatego, że tak właśnie u tych pająków jest. No i e, tak wam chciałem tylko na szybko właśnie pokazać, więc też nie będę tu się długo po prostu nad tym rozklejał, ale jak widzieliście, możecie pisać w komentarzach, czy wam się bardziej samiec, czy samica podobała. Dobra, to przejdźmy do tego, żeby teraz przełożyć samicę do nowego domu. A więc dobrze, jak widzicie, tak wygląda tuba na naszą heteropodę, na naszą samiczkę.
No, tak jak już mówiłem wcześniej, tam są skoczogonki, trochę torfu, trochę e, właśnie korka, no i raczej będzie to spełniać swoje zadanie. No tu mam samicę i teraz moim zadaniem będzie to, żeby ją tu przełożyć w jakiś sposób, w którym ona mi nie ucieknie. I jak ją przełożymy, to tak naprawdę już połowa sukcesu będzie za nami, tylko musicie poczekać, aż ja sobie wezmę i ten pojemniczek trochę uchylę, dlatego że jak widzicie, nie chcę, żeby po prostu samica e, mi tutaj gdzieś uciekła i chcę, żeby mi miał w miarę dostęp do tego wieczka, żeby móc po prostu pojemnik trochę sobie wziąć i tak wiecie, ze skosa włożyć, e, ściągnąć tylko po prostu wieczko i, i tak naprawdę już pająk jest przełożony. Dlatego tak zrobimy, tylko że ja muszę sobie wymyśleć, jak to... Poczekajcie chwilę, bo nie wiem, z której strony mi to... Yy... Chyba tak by było najlepiej moim zdaniem. Przełożyć ją. Nie jest to straszny pająk, ja się też go nie boję, ale po prostu chodzi o to, że nie chcę, żeby mi się tutaj gdzieś rozbiegła. O, idealnie. Kurczę, kurde. Dzisiaj mi to idzie naprawdę, jestem zaskoczony i jestem z siebie dumny, że nie mam, e, że nie mam takiego właśnie, e, jak to się... No chodzi mi, że po prostu, że idzie mi to dosyć sprawnie, w sensie pająki fajnie ze mną współpracują. Dlatego, że ostatnio jak widzieliście e, ten odcinek z Chilobrachy z S P, e, a nie, przepraszam, z Chilobrachy z Nataniharą już teraz, dawniej S P Electric Blue, no to właśnie e, tam było ciężko tą samicę przełożyć, bo ona naprawdę stawiała opór. A tutaj fajnie wszystko sprawnie poszło i nawet nie uciekała. No tak pojem-, pojemnik wygląda, pająk się zdążył już schować po prostu tutaj między tymi właśnie, tu nawet widzę ją na korku. No i tak to wygląda sobie. Ja jeszcze później pewnie na wieczko po filmie, czy gdzieś z boku sobie nakleję tylko y, napis, że to jest samica. No i jeszcze naklejkę, kiedy ostatnio liniała właśnie, żebym wiedział. Teraz będę, moim zadaniem będzie to, żeby ją rozkarmić. I jak już ją rozkarmię, to wtedy zobaczycie pewnie film, y, który będzie z kopulacji, <laughs> ale nie wiem, czy przedtem jeszcze zobaczycie coś innego, dlatego, e, że tak wam powiem właśnie, e, że wam tak powiem, to właśnie nie wiem. Wydaje mi się, że może zobaczycie jakiś jeszcze film e, wcześniej, dlatego zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, to ja teraz przepinam obiektyw i już kończymy.
A więc dobra, pająk już jest w nowym domu, na pewno tutaj będzie miał właśnie dobrze. Jest ta tuba dosyć większa od tamtej wcześniejszej, więc na pewno jest idealna na ten kokon. Jedynie co to teraz, tak jak wam już mówiłem wcześniej, trzeba rozkarmić samicę. Ja ją będę właśnie teraz rozkarmiał, bo e, mi się akurat niestety skończyły karaczan turecki, mi się skończył, bo po ostatnim karmieniu całej hodowli właśnie, akurat tego nie nagrywałem, ale karmiłem po prostu, e, to e, skończył mi się, no i zamówiłem, czekam właśnie na, na, em, na dostawę. Jak już będę miał, to ją rozkarmię pewnie przez dwa trzy dni, może przed kopulacją, chyba że ktoś lepiej ma jakąś lepszą radę, to chętnie piszcie w komentarzach, ja chętnie wysłucham każdego, bo ogólnie możecie się bardziej udzielać w komentarzach, dlatego że y, mało piszecie, a, y, a fajnie by było właśnie, ja lubię w sumie się gdzieś tam udzielać na tych y, komentarzach i w ogóle mnie to cieszy, jak wam się podoba i w ogóle nawet jak po prostu nie jest to z jakimś zapytaniem czy coś, tylko że po prostu możecie napisać, czy wam się podobało, czy nie, albo że macie pomysł na przykład, żebym nagrał coś lepszego, to ja chętnie wysłucham zawsze każdego i wezmę to y, pod uwagę, żeby coś takiego gdzieś tam stworzyć, co będzie wam się też podobać. Dlatego zachęcam do subskrypcji mojego kanału, bo już zostało bardzo mało ty-, do tysiąca subskrypcji, mogę wam już powiedzieć. Sprawdzę na telefonie szybko. Eee, dokładnie zostało... Eee, znaczy dokładnie ile teraz jest, to jest osiemset sześćdziesiąt siedem subskrypcji, dlatego naprawdę mało zostało do tego i e, zachęcam was do subskrybowania tego kanału, bo, do wspierania mnie właśnie po to, żebym e, był bardziej, e, że tak powiem, no żebym miał większą motywację, żeby robić te filmy, żebym widział, że wam się to podoba, i wiedziałbym, żebym wiedział po prostu, po co tu jestem, no i, i żeby było jakoś tak, taka atmosfera też fajna się zbudowała, dlatego zachęcam właśnie was do subskrybowania tego kanału, zachęcam również też na y, wpadnięcie na TikToka i na y, Instagrama, gdzie link tam zostawię y, poniżej. No i jeszcze właśnie mam jedną informację do was. E, założyłem swojego Patronite'a, gdzie właśnie tam mam różne ciekawe oferty e, i zachęcam ka- każdego, kto może, kto chce, żeby właśnie wspierał mnie w realizacji nowych jakichś fajnych filmów. Naprawdę jest tam mnóstwo różnych ciekawych rzeczy, które e, macie jakby sta- w takim pakiecie premium, że tak to nazwę. Dlatego naprawdę was zachęcam do y, zobaczenia i do ewentualnego wsparcia mnie właśnie w tym, co ja robię, dlatego że po prostu będzie to dla mnie motywujące, więc żegnam was.
Money, don't need nobody.